Siemano widzowie, z tej strony Falcon Bot. Jesteśmy w endgame'ie. I zrobię taki, postanowiłem zrobić krótki film.
Siemano widzowie.
Żeby nie był za długi, dlatego jest taki najkrótszy.
Em, em, tak, i ja muszę się leczyć, bo mam pięć bandaży, mam dwie apteczki, no i parę broni.
No.
Także lecimy. Ogólnie mam tu to, więc weź to sobie wezmę i patrzcie, jaki glitch znalazłem.
Ogólnie to robię tyle.
Normalnie
Dead. Drugi raz ten sam co dead.
lecę do ciebie, widzę, że masz po...
O nie, on zaraz... On ma prawo po prostu... Osiem krat. O.
William, wyłącz tam coś. No, ja nie widzę.
Masz tutaj pompę. To jest pompa i ten, i w ogóle.
Idę, idę, idę. Nie umiem, nie umiem iść. O, dobra.
O. Tyle wystarczy.
Gdzie to? Nie wiem, gdzie jest. Nie zauważyłem. Nie, nie ma.
Ale full, ale full box. Ten.
Ja tam, wiesz, to no nie ma, nie zaprosi. Tato, nie zaprosi. Ja tak idę do niego. Od tej strony.
O kurde, ja nie wiem co
Dobra. Dobra. Dobra.
Lecę, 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 lecę. Lecę.
Ja od, od której strony? A od tej jest takiego, dobra. To lecimy. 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 Dawamy mi.
Mam dwóch na sobie.
A tam się budują. Tam do ciebie idą. Dwie osoby tylko. A no.
Trzy. siedemdziesiąt.
I też pamiętajcie,
Jest top dwa. To jest top dwa.
stary,
Zrobię sobie ten karabin, czy ten taki widzowie.
coś, ja mam sześćdziesiąt jeden H P.
<clears throat> Ty pamiętajcie o lajku i subie, i, i sub, i, i subie.
Tak, i pamiętajcie, żeby na mój kanał wbijać też.
I, do, i możecie nas dodawać do znajomych.
Co?
Ja nagrałam film jakieś piętnaście minut temu albo dwadzieścia. Ja
Też wbijajcie na, na jego kanał i go subskrybujcie.
tak, bo ja nagrałam taki film, że po prostu gram sobie jedną grę. Ale nie będę wam zdradzał.
O, ma jeden jest
No.
dead. So, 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 so.
Skasowałem.
Czy on nas kraftuje? Serio?
Bo Fortnite Dawidek chce grać z nami.
Wiem, ja nie gram z nim. Serio.
Dobra, zostawmy go, zostawmy go, nie zabij go! No.
Sorki, ale musiałam. Przepraszam cię. Ale dobrze, że wygraliśmy tą grę.
No.
I powrót do lobby.
Y, <clears throat> A więc na razie byłoby na tyle w tym odcinku. Nara.
Możesz.